Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play na luźno. Ponownie witam Was w Luciusie, czy w Lucius, dobra, <laughs> mieszanie się języka. Ponownie w tej grze, ponieważ nie dawało mi spokoju, że tak głupio się zacięłam na końcu ostatniego odcinka. Naprawdę w taki głupi sposób, że normalnie szczęka mi opadła, jak rozwiązałam to, nad czym się głowiłam tyle czasu. No i tak jak... No i po prostu sobie przeszłam to na własną rękę. Chciałam zobaczyć tak na spokojnie, jak się właściwie tą grą bawić, bo tak naprawdę to jest w głównej mierze przygodówka. W ogóle... Okej, dobra, jakoś dziwnie mi się steruje, nie wiem czemu. I musimy zacząć tak jakby od początku zabijania Gina, bo tak się zapisuje autosave. Więc bierzemy się do roboty. Przy okazji pokażę Wam kilka rzeczy, które odkryłam po drodze, ale mam wrażenie, że myszka jakoś dziwnie chodzi. Jakby była odwrócona, poczekajcie. Invert mouse. Może to mi jakoś pomoże. O, tak jest lepiej. Zdecydowanie. Dobra. Więc tak, pierwsze co, możemy sobie zwiedzać tutaj prawie cały dom. Niektóre pomieszczenia są pozamykane. Tutaj jedna szuflada jest zamknięta. Otwierałam wszystkie możliwe szuflady, ale nic praktycznie nic nie znajdowałam, więc wydaje mi się, że nic tutaj nigdy nawet nie będzie. O, tutaj są majtki. <laughs> Tak. I Lucius może je podnieść. W ogóle, what the fuck, takie. Tutaj mamy klucz. Przypuszczam, że ten klucz właśnie jest... O, można zabrać poduszkę. Wow. Zrzuć ją na podłogę. Świetnie. Przypuszczam, że on znaczy ten klucz jest do szuflady. O, przyszła mamusia.
Don't worry, Lucius.
Tak, tak.
Mary is now in a much better place, along with her husband.
Ten klucz będzie do szuflady, ale
Lucius, I told you, this stuff is not for children.
na razie, że tak powiem, nic się nie da z tym zrobić. Tutaj odkryłam coś jeszcze ciekawego. Jak widzicie, co jakiś czas tam mryga ekran, jakby się rozmasuje i spada nam moc. Okazuje się, że to przez krzyż. Tak, ponieważ jesteśmy demonicznym chłopcem, to odwracamy krzyże. Żeby nas tutaj nie zabierało mocy. Możemy zabrać stąd szczoteczkę do <laughs> zębów, co jest na razie niepotrzebne. Przynajmniej tyle, ile zdążyłam przejść, to nie potrzebowałam tej szczoteczki, ale możemy ją wziąć. To jest dość dużo pokoi. Natomiast nie będziemy wszystkich przeszukiwać, bo tu nie we wszystkich coś jest i w sumie nie jest to takie istotne. Szuflad też nie będziemy przeszukiwać.
Can't you see I'm performing a delicate operation here? Why don't you go downstairs and watch TV or something?
Tak, ten gościu naprawia sprzęty, ogólnie jakiś taka złota rączka, powiedzmy, tego domu. I tak, co my tu mamy? Oczywiście mamusia, która się kręci, która będzie nam zawsze tu przeszkadzać.
Try not to bother with Father tonight, dear. Jean is here and business to
No i mamy tego Gina. A, wiem, co zapomniałam. W sumie najważniejszego. <laughs> O, i tutaj mamy ponownie krzyż. Też możemy go odwrócić, żeby nam nie spadała moc. W sumie to się później przyda, żeby jednak odwracać. Tak, musimy chyba wejść na górę z powrotem.
I know he can be a bit odd, but be a sweetheart and be polite to Gene.
Tak, dobrze, idź już sobie, mamusiu.
He is a guest in our house after all.
To zabieramy. To jest dość ważne, bo to się nam teraz właśnie przyda.
Have you cleaned up your room yet? I have told you 1,000 times, you have to clean up your room first.
What? Nie będziemy sprzątać teraz pokoju. Idź, kobieto. Mamy ważniejsze sprawy na głowie. Zabijanie ludzi i tak dalej. Dobra. Teraz
Well, there you are, Lucius. Let me look at you.
zabierzemy mu te zapałki.
I believe you've grown since I last saw you.
Tak. Ja w ogóle mam jakieś... Nie wiem, jak ja nagrywam, to ja mało rozumiem, że tak powiem, z samej gry i nagrywanie na ślepo jest dla mnie pewnym problemem. Jak oglądałam to moje nagranie, to znacznie lepiej poradziłam <laughs> sobie z tłumaczeniem tego mojego dziennika i zastanawiałam się, Boże, o czym ja wtedy myślałam, jak ja to nagrywałam.
How are your lessons going?
Nie wiem, dlaczego tak jest, ale to jest po prostu straszne. Ja chyba nie mogę nagrywać na ślepo. Albo muszę się bardziej skupiać na grze. W każdym bądź razie ten Gene będzie teraz łaził właśnie do tego piecyka. A w tym dzienniku jest wypisane, że po prostu ten piecyk, że tutaj gaz się sączy, ulatnia i będzie właśnie Lucius potrzebował jakiegoś narzędzia, żeby coś z tym zrobić. No i tym narzędziem jest właśnie śrubokręt. Tylko musimy chwilę poczekać, bo jak on nas przyłapie, to przypuszczam, że będzie koniec gry.
Have you seen my matches?
Więc chwilkę poczekamy. No, gościu, spadaj stąd.
Ah, shit. What's keeping your father? I need to find some new matches. I can't be messing with the oven each time I need a light.
Mamusia chyba tu nie będzie wchodzić, więc przynajmniej mamy jedną osobę z głowy. Tak, i teraz zabieramy ten nasz wspaniały śrubokręt i psujemy piecyk. Że też sobie poradzi takie małe dziecko z tym, no. Dobra, i teraz musimy po prostu poczekać na efekty naszej pracy. <laughs> I ja po prostu jak ja zobaczyłam, jakie to było proste, <laughs> a ja się tak kręciłam tu w kółko, to Boże. No nie jest to na to tak trudno, powiedzmy, wpaść, ale naprawdę trzeba się skupić i trzeba podejść do tego jak do zwykłej przygodówki, która potrzebuje rozwiązań zagadek poszczególnych. Tylko że tu nie ma takich, powiedzmy, typowych zagadek, tylko <laughs> jak ustawić pułapkę, jak zrobić, żeby ktoś... O, pozdrawiamy Harema. <laughs> Jak zrobić pułapkę, jak sprawić, żeby ktoś tu zginął.
What's keeping your father? I need to find some new matches. I can't be messing with the oven each time I need a light.
No, gościu, chodź tu. Ach, napijemy się herbatki za ten czas. Czy ja mam... Tak. Jakoś więcej rzeczy zebrałam, nie wiem. No już teraz tak się dokładnie nie rozglądałam po tych pokojach, jak właśnie grałam sama, to tak dokładniej się przyglądałam. No i mamy filmik. Auć. To musiało boleć. Ale zastanawiam się, czy to faktycznie jest możliwe, żeby ktoś tak się spalił od piecyka, tak na śmierć, że tak powiem. Nikt go nie usłyszał, mimo że tam mama chodziła właśnie przecież gdzieś tam w okolicy.
Huh. What can I say, Mr. Wagner? This is a real unfortunate series of events. Quite uncanny.
Gene was my campaign manager and a friend of the family for many years. I'll be lost without him.
I know this must be a difficult time for you, but we really must do an investigation here. I'll need to speak to your handyman about the gas leak. This shouldn't have happened. I had a feeling there was something weird going on in that house. I couldn't quite yet put the pieces together, so I took a step back for a while, let it brew. And after a few weeks, the call came in. Just when things were getting back to normal, there'd been another accident in that godforsaken house. It happened on a rainy day. I think it was Tuesday. The janitor, who was known to be quite the drinker, was fixing a bathroom in the lower west wing.
No i on nam tu też daje wskazówkę pewną do kolejnej osoby, którą mamy zabić. I kolejna wizyta Lucyfera.
Hello, Lucius. Here we are again.
Hello! Jak się miewasz?
You've been doing very well, haven't you? My, you make me proud. But I must teach you some of the more, let us say, subtle arts which you can use. You can train your mind to move objects at your will. Here, let me show you how.
Tak, i dopiero teraz uczymy się korzystać z naszej mocy telekinezy, na którą <laughs> narzekałam, że nie wiem, jak używać. Po prostu jej się nie dało używać do momentu, kiedy on nas tego nie nauczy. Więc musimy przechodzić ten samouczek.
Excellent.
O. A, czekaj. You can move the object now with your mouse. Now press and hold both. To dziwne, tylko jednego trzymam.
Very good.
Aha, że niby to... Dobra, nie wiem, jak to działa tak do końca. W każdym bądź razie jeden przycisk na pewno podnosi do góry, a drugi może w przestrzeni gdzieś tam rusza. Teraz muszę go włożyć do pudełka. I jak widzicie, ten nasz pasek mocy się zużywa w momencie, kiedy używamy tej telekinezy, więc...
Excellent.
O, dobra, dało się. <laughs> Tak, możemy jeszcze też właśnie niszczyć przedmioty za pomocą telekinezy.
Very good.
No, w ten sposób. <laughs> I możemy też uruchamiać różne maszynerie, jak na przykład radio.
Now you know what to do, my son. You must continue with your mission and bring me souls. Be careful, but show no mercy.
Tak, będziemy się szerzyć znowu śmierć i zniszczenie. Okej. Przy okazji nie włączyłam sobie stopera. I nie wiem, jak długo <laughs> nagrywałam. To jest smutne. Ale myślę, że zbyt dużo też wam nie pokażę, bo też zbyt dużo nie przeszłam. Przeszłam do momentu jeszcze jednej śmierci. Wow. Dobra, co my tu mamy? Mamy się teraz dobrać do naszej złotej rączki. Jak widać, pogoda się na dworze zepsuła. I nam światło mryga co jakiś czas. O, a tam coś jest pod tym. To chyba samochodzik Luciusa. Okej. Dobra, to złazimy na dół. Tak, i tutaj się znowu kręci mamusia i <laughs> ten krzyż znowu jest przekręcony, więc sobie go odwrócimy, bo tym razem może nam przeszkadzać jednak. Więc dobrze jest to zrobić. Idziemy tędy.
There you are.
To te drzwi wcześniej były zamknięte. Nie wiem, chyba w pierwszym odcinku pokazywałam. Tak mi się wydaje, bo próbowałam się tu dostać. Tu mamy łazienkę, tak, w której jest właśnie nasz pan Złota Rączka. Ale krwiście, że tak powiem, nam pokazało. Tak, i nasz wspaniały dziennik. Gość jest zawsze pijany, prawdopodobnie nie zauważyłby, gdybym zmienił trochę jego plany.
Więc tak, zabieramy jego <laughs> narzędzia. W sumie nie trzeba wszystkich, ale na początku nie wiadomo, którego klucza użyć, więc dobrze jest w sumie zabrać wszystkie. Zresztą nie wiem, czy da się określić, zanim się zabierze, który to jest klucz i jaki. Tak. Znaleźliśmy klucz. Coś możemy zepsuć tym. Zabierzemy też ołówek. I tu mamy właśnie tą listę planów, listę zadań. Ale zanim będziemy coś z tym robić, to myślę, że zrobimy coś innego. Ponieważ za pierwszym razem od razu dałam zmianę planów, a nie będziemy go mieli na głowie za bardzo teraz, dzięki czemu będziemy mogli coś popsuć. I tak. Lucius, jak będzie zmieniał jego plany, to zmieni na to, że właśnie będzie musiał naprawić pianino. Czy tam fortepian, <laughs> nie jestem pewna. Tak, i on może coś tu zrobić, nie może nic zrobić bez narzędzia i pedały, mówi, że pedały mają jakieś tam jedną, drugą, nie wiem czego. Dobra, nie, tak jak mówię, angielski u mnie kuleje, więc nie będę się wygłupiać. W każdym razie dobrze jest właśnie użyć tego klucza, tylko dobrze by było, żeby nikt nas nie przyłapał. Zastanawiam się, gdzie poszła mamusia, bo się tu nie pokazała. Dobra, może się nie pokaże. Dobra, zaryzykujmy. A, widzicie, to się dzieje, jak nas przyłapią. Game over. I to jest trochę irytujące, ponieważ game over sprawia, że musimy zacząć cały ten jakby rozdział od nowa. Czyli musimy wszystko zrobić to, co robiliśmy, żeby zabić tego gościa. Co prawda dużo tego nie jest, ale jednak bieganie po tym domu jest to trochę denerwujące, jak to trzeba kilka razy powtarzać. Jak grałam sama, to powtarzałam to ze 3-4 razy. Albo i więcej. No, przekręć ten krzyż. Dziękuję.
I z powrotem do łazienki. O tak, jeszcze scenka, której nie można przeminąć. Więc też ją trzeba oglądać za każdym razem. Tak. To jest wszystko to samo. Zabieraj narzędzia. To zabieramy. Zamkniemy go tu. <laughs> I teraz musimy pilnować. Gdzie jest mamusia? Dobra, tu jest. To był ten. Okej. Jak ona wyjdzie z tego pokoju, to się zabierzemy za te pedały. <laughs> Dobrze, że tym razem chociaż nie wchodzi, że tak powiem,
There you are. Did you sleep well?
drzwi bez ich otwierania. No idź sobie. Nie potrzebujemy cię tutaj, moja droga. Okej, może niech zamknie te drzwi, bo... Dobra, spróbujmy. Okej. Udało się. Tym razem świetnie. No i teraz on musi go jakoś tu sprowadzić, więc to już jest prosta sprawa. Więc tak, na razie sądzę, że gra nie jest tak trudna, jak mi się wydawało, tylko po prostu trzeba się na tym skupić i <laughs> pomyśleć. A mi tego zabrakło na odcinku. <laughs> Dlatego wyszło jak wyszło. Muszę się przestawić na tryb przygodówkowy. Tak, i on teraz mówi, że właśnie naprawić te pianino. I zaraz tu sobie przyjdzie. My tutaj poczekamy, bo będziemy mieli właśnie okazję użyć naszej wspaniałej telekinezy jeszcze do tego. Będzie efektownie. Tak. Nareszcie jakaś efektowna śmierć. <laughs> Sobie już nastawię. Tak, i teraz mamy właśnie tym, że mamy użyć tych swoich mocy. Wow. No i oglądamy.
Jeśli jesteście wrażliwi, to radzę zamknąć oczy. <laughs> Ładnie go roztrzaskało. Tak. Jakiś power up. <laughs> Mamusia biegnie.
I hate to tell you this, Mr. Wagner, but it seems your handyman was drunk as a skunk. He was an accident waiting to happen.
I was going to fire him after the other incidents, but I just didn't have the heart. It's hard enough to keep the staff here with recent events.
You can't blame yourself. This might be the worst case of professional neglect I've ever come across. While this might explain the gas leak, it still doesn't explain the death in the walk-in cooler. The autopsy on the maid was inconclusive, but we're still working on the theory she had a poor heart or circulation problems and fainted.
Cutting edge. Tak, tym razem nie odwiedził nas Lucyfer. I w sumie chyba nie mieliśmy żadnej podpowiedzi co do kolejnego morderstwa. Ja już <laughs> dalej nie przeszłam, więc nie wiem, co się ma wydarzyć. Już 3 osoby żeśmy zabili. Jesteśmy okrutni. Tak, no i myślę, że ta ostatnia śmierć była taka najbardziej efektowna do tej pory. Myślę, że im dalej, tym będzie bardziej, nie wiem, bardziej ubarwione te śmierci i zabójstwa. Myślę, że tutaj na razie skończę. Nie wiem, ile w sumie nagrywam, <laughs> więc przepraszam, jeśli odcinek będzie krótki, ale po prostu dalej wymagałoby to ode mnie grania na ślepo i pewnie znowu potem zaczynania od początku tego rozdziału, bo tutaj autosave'y się zapisują, więc już dalej nie będę przechodzić. I nie wiem, być może jeszcze wrócimy do Luciusa. Całego nie będę raczej nagrywać. Raczej nie. Będą to takie odcinki właśnie z Let's Playa na luźno. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. No i zapraszam do kolejnych odcinków, do innych odcinków. Wiem, mam się zabrać za The Walking Dead. Już się za to biorę jutro. <laughs> Także dzięki jeszcze raz i do usłyszenia. Na razie i pa pa.